Simon, ta piosenka brzmi fantastycznie.
Super, że ci się podoba. Przepraszam, że nie zdążyłem na czas, Luna. Przez pożar i inne sprawy wszyscy mamy opóźnienie.
A Simon, nie martw się, nic się nie stało. Tak się składa, że ten pożar bardzo wpłynął na nas wszystkich. Na mnie też.
Tak. Tak, musimy znaleźć rozwiązanie, Luna. Roller Band radził sobie świetnie, naprawdę, a teraz musimy zaczynać to wszystko jeszcze raz od zera, bo nie ma kamer, no i...
Aj, Simon, nie szkodzi, mówię ci. Zresztą wy i tak dacie sobie radę. Wprawdzie Widia nas kompletnie olała, ale to nieważne. Jest takie powiedzenie, które lubię. Choćby noc była ciemna, po niej zawsze wzejdzie słońce.
Jakie to ładne. <laughs>
<laughs>
Co więcej, kiedyś wykorzystam to w jednej z piosenek.
Uważaj. <laughs>
A co u ciebie? Jak tam? W sumie to dawno nie gadaliśmy. Co tam z Matteo? Bo na Roller Jamie nieźle między wami iskrzyło.
Czyli ty nic nie wiesz?
Jesteście parą?
Co? Simon, na jakim świecie ty żyjesz? Przecież wszystko jest na stylu i szyku. Cały świat już o tym wie.
<laughs> Nie ogarniam, Luna.
Bo Fernanda i, i Matteo są razem.
Co?
Tak.
Jak to? I...
Powiedział mi.
I jak ty się z tym czujesz?
Dobrze. Dobra, w sumie to tak sobie. Wcześniej nie rozumiałam, o co w tym wszystkim chodzi, ale Matteo dał mi odpowiedź. Nie takiej odpowiedzi oczekiwałam, ale przynajmniej wiem, że Matteo to przeszłość.
Jasne, na pewno jest ci ciężko. Wiesz, że jak dla mnie jesteś wspaniała, a Matteo jest świetnym chłopakiem i jeśli macie być razem, to będziecie, Luna. Nie smuć się już, okej? Ani trochę. A ja jestem przy tobie i możesz mi powiedzieć wszystko.
Jak ja cię uwielbiam.
Ja ciebie też.
<laughs>